Dzień dobry, witam na kolejnym spotkaniu z Klubem Świata Komiksu. Tomasz Kołodziejczak, wydawnictwo Egmont. Dzisiaj bieżączki. To, co dzieje się na froncie walki o lepszą komiksową przyszłość w Polsce, na świecie, a w szczególności w Egmoncie. Dwie uwagi na początku, dla stałych słuchaczy znane już, ale chciałbym je powtórzyć, bo pojawiają się te pytania. Cały nasz program wydawniczy na ten rok w katalogu, który stoi na sieci. O zmianach informujemy na bieżąco, z dwu-, trzymiesięcznym wyprzedzeniem podajemy zapowiedzi, natomiast nie odpowiadamy na pytania, a czy wydacie to, a tamto i kiedy, jeśli tego nie ma w naszym katalogu. Również pewne przypuszczenia co do komiksów, które wydamy w przyszłym roku, możecie Państwo znaleźć w zapowiedziach w samych komiksach, ale nie odpowiadamy na pytania, czy wydamy ten czy inny komiks. To, co planujemy, jest w naszym katalogu. Bieżączki. Po pierwsze, chcę powiedzieć, że trafił na rynek opóźniony, potężny tom o Zielonych Latarniach, Wojna z Korpusem Sinestro. Planowaliśmy ten tytuł no, dwa miesiące czy trzy miesiące temu. Z przyczyn produkcyjnych musieliśmy go przesunąć. Jest. Jest. Po drugie, już piątego sierpnia na Netflixie premiera serialu Sandman. My właśnie wydajemy, wydaliśmy szósty tom reedycji. Przypominam, że całość tej podstawowej serii składa się z dziesięciu tomów plus dodatkowego jedenastego uwertura i te jedenaście tomów wydamy mniej więcej do połowy przyszłego roku. Też chcę powiedzieć, że w okolicach serialu na rynek trafią do druki kilku tomów, których aktualnie brakuje z tej naszej nowej edycji. Mówiłem o wznowieniu serii Liga Niezwykłych Dżentelmenów. To wznowienie przesunęło nam się, komiksy ukażą się w październiku. Ja dzisiaj korzystam z pomocy komputerka, tutaj mam różne rzeczy wypisane, po prostu tych wiadomości szczegółowych jest bardzo dużo, więc będę na niego zerkał. Wznawiamy pierwszy i drugi tom Ligi Niezwykłych Dżentelmenów, wznawiamy niedostępny od bardzo dawna komiks Czarne Akta i wydamy w jednym tomie całą trylogię Nemo. I te komiksy nam się trochę opóźniają, trafią na rynek w październiku. Podobnie opóźnia nam się niestety wznowienie, czy też nowa edycja komiksu Persepolis, dopiero listopad. Wtedy wydamy i Persepolis, i Wyszywanki w podobnej edycji, jak to było poprzednio. Persepolis będzie z nową okładką. W listopadzie szukajcie Państwo tych znakomitych komiksów w księgarniach. Wreszcie przesunęliśmy również na listopad te dwa nasze bardzo grube, limitowane albumy, czyli Ligę Sprawiedliwości Alexa Rossa i trzeci tom serii Batman Black and White. Dopiero w listopadzie będziemy na bieżąco informować, co się z tym dzieje. W sierpniu trafia, trafi na rynek kilka dodruków Marvelowych, przede wszystkim komiksy o Moon Knightie, których od dość dawna nie mamy, także niektóre brakujące tomy Deadpoola z, z linii Marvel dwa zero i z linii Marvel Now.
Wreszcie w lipcu, troszkę wcześniej, również brakujące komiksy gwiezdnowojenne, bo kilku nam ich zabrakło. Dodruki pierwszego tomu Knightfalla i Blade Runnera, a także kilku tomów Wiedźmina we wrześniu powinny wjechać przed festiwalem w Łodzi do naszego magazynu i wtedy je też będziemy sprzedawać, co ma takie znaczenie, że, że, że ten Knightfall dwójka właśnie, właśnie na rynek trafia. Niestety opóźniają nam się kolejne komiksy o myszce Miki z Glénat. Dzisiaj nie potrafię powiedzieć na kiedy. Planujemy, że wydamy jeden albo dwa tomy w tym roku, ale tutaj troszkę opóźnienie. No i może jeszcze, właściwie mam przygotowane, tak? Blade Runner. Przypominam, może część z Państwa nie wie, że wydaliśmy taki komiks, kolejne planujemy. Pierwszy sprzedał się przyzwoicie, będziemy go dodrukowywać. Trafia właśnie w chwili, gdy to nagrywam, trafia na rynek drugi zeszyt Wojny Zerowej Fortnite'a, ale trafia również dodruk zeszytu pierwszego. Tak więc ci fani komiksów Marvela i gry Fortnite, którzy chcą mieć te specjalne kody, gadżety, mogą biec do kiosków, do empików, a także korzystać z naszego sklepu. Szykujemy też dodruk na wrzesień Kajka i Kokosza Wielkiego Turnieju po ukraińsku. My mieliśmy taką starą edycję, potem wyprodukowaliśmy pewną liczbę egzemplarzy, którą po prostu rozdawaliśmy. Komiks w tym pierwotnym wydaniu wraca na rynek. Chcę też powiedzieć, że na październik z kolei planujemy pierwszą edycję komiksu Szkoła Latania. Kajko i Kokosz Szkoła Latania po ukraińsku. Dużo dzieciaków z Ukrainy w polskich szkołach. To jest lektura. Oczywiście mogą czytać po polsku, ale chcemy też, aby mogły czytać w swoim języku. I to troszeczkę tyle informacji o, o, o przyszłości, przesunięć katalogowych, ale też e, informacji o dodrukach. Chciałem Państwu uwagę zwrócić na kilka ciekawych nowości lipca. E, po pierwsze, e, o czym mówiłem już nieco dokładniej e, tydzień temu, mamy ten wielki event gwiezdnowojenny, Wojna Łowców Nagród. Nie będę już rozwijał tematu, pokażę tylko, bo przyjechały do nas sygnalne egzemplarze. Tak wyglądają kolejne dwa tomy, które na rynek trafią w sierpniu. Mamy w lipcu monumentalny, monumentalne dzieło Imperatyw Thanosa w ramach Marvela Klasyki. Z ciekawostek dla dzieci, nowości, takiego zupełnie nowego formatu. Mamy komiks, który nawiązuje do filmu animowanego o superzwierzakach. To dla tych z Państwa, którzy chcieliby dać jakiś komiks superbohaterski swoim naprawdę małym dzieciom, pięcio-, sześcio-, siedmiolatkom, którym jednak trudno jest czytać na razie komiksy o Batmanie czy, czy, czy Jokerze. Idealna rzecz dla dzieciaków na rozpoczęcie przygody z superbohaterami.
Mamy też kontynuację wielu znakomitych serii. No oczywiście głównym wydarzeniem dla fanów komiksów D C będzie drugi tom sagi Knightfall i to jest ten tom Upadek Mrocznego Rycerza, w którym Batman upada właśnie. Dla miłośników Venoma, znakomitej serii, drugi tom komiksu Venom, jedynka w dodruku. Wreszcie kończymy, kończymy run Hellblazera napisany przez Jamie Delano. Wydaliśmy wcześniej komiksy Ellisa, Azzarello. Będziemy wydawać kolejne. To nie jest koniec przygody naszej, przygody Państwa z Hellblazerem. Znakomity trzytomowy run i to jest jego ostatni tom. Kontynuujemy X-Menów, kamienie milowe, w zasadzie punkty zwrotne, powtórne przyjście tym razem. Oczywiście nie zapominamy o Spider-Manie, nowy Epic. No, nie muszę chyba reklamować, daję tylko znać, że już jest. Ale oczywiście warto, żebyśmy nie zapomnieli o tym, że w lipcu trafia na rynek nowy tom komiksu Sisters. To jest w tej chwili największy bestseller dziecięcego komiksu na rynku polskim, komiksu frankofońskiego, tego takiego, który nie jest klasyką komiksową. Sisters wprowadziliśmy na rynek kilka lat temu i no, zbudował znakomitą popularność. No i wreszcie w lipcu trafia na rynek czwarty tom naszej e, złotej kolekcji Kajka i Kokosza. Zwykle lipce były spokojniejszymi miesiącami wydawniczo dla nas, no ale w tym roku ze względu na różne przesunięcia, e, problemy z papierem, opóźnienia, okazało się, że ten lipiec jest bardzo gorący. Na koniec jeszcze pozwolę sobie przypomnieć Państwu o trzech komiksach dla dzieci, których kontynuacje ukazują się w lipcu, a są to serie stosunkowo nowe. Drugi tom serii Diabełki to jest znakomity, prześmieszny, ale bardzo, bardzo niegrzeczny komiks o rodzeństwie. Siostra trochę starsza i trochę cwańsza, braciszek nieco młodszy i użyję tego określenia, nieco mniej cwany. Ostry humor, ale naprawdę bardzo, bardzo zabawny i oddający chyba jakoś życie rodzinne. Z kolei Sixteen, pięknie narysowana, zabawna, mądra opowieść o dziewczynce, która ma przyjaciół duchy, wplątuje się w aferę, w aferę kryminalno-horrorową. Problemy rodzinne, różne sytuacje szkolne, bardzo fajny, ciepły, mądry, a jednocześnie pełen akcji komiks. No i wreszcie Kumpelki, również tom drugi. To jest seria pisana przez scenarzystę Sisters, przez Cazenovę i opowiada o trochę starszych dziewczynkach, już o nastolatkach, więc przeznaczony jest dla tych fanek Sisters, które troszkę dorosły i teraz same chciały poczytać coś bardziej dojrzałego, albo rodzice chcieliby im coś takiego bardziej poważnego kupić. Również zabawne, fajne i sympatyczne. Tyle bieżączek lipcowych w skrócie i na szybko. Życzę miłego weekendu. Do usłyszenia, do zobaczenia.